Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z gry Space Engineers. Tak, odcinku pierwszym, nie zerowym. W zerowym zapytałem się, czy chcielibyście zobaczyć Space Engineers. No i powiedzieliście, że tak, bardzo chętnie. Również ktoś powiedział, że mi się komp stopi i wybuchnie. Na razie nie jest tak źle. Teoretycznie mam 300 FPS-ów w tej chwili i ciężko <laughs> powiedzieć, czy to prawda. No ale mnie chodzi płynnie, nie da się ukryć. Myślę, że takie głupoty jak na przykład tworzenie nowego świata to sobie szybko odpuszczę. Wiem na pewno, że inaczej. Sprawdzałem różne dziwne rzeczy tutaj w międzyczasie. Wiem, że na planety w ogóle nie mam co się na moim komputerze w tej chwili pchać. Również się zastanawiam nad co by tutaj wylosować. I tak wyszło w końcu na to, że zaczniemy od statku. Z tym tylko, że sobie jeszcze dorzucimy survival, żeby był. Jasne, czemu nie? Chyba że popełnię szybko błąd, ale o tym się dowiemy dopiero później. Max Players to nie mam pojęcia. Save, nie chcemy, żeby do nas strzelali. Olejcie online mode, na razie to będzie seria single player, bo dalej nie umiem postawić serwera, żeby się włączył i uruchomił. No i jeszcze tylko jakieś tutaj zaawansowane opcje. Tak. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. <laughs> Dobra, World Generator tutaj. Tutaj sobie ten odpalamy coś większego. Normal. Normal, 4 large asteroids. Co zrobimy? 7 large asteroids. Flora density to chyba nie ma znaczenia w kosmosie i myślę, że to wszystko zaczniemy. Mapa się będzie chwilę tworzyć, nie będę tego nagrywał, bo to trochę trwa. Niestety nie mam procesora nowej generacji, dlatego sobie to odpuszczę i zobaczymy się dopiero za chwilę już na wygenerowanym kosmosie. Dobra, jesteśmy już na załadowanym świecie. Oto jest mała żółta łódź podwodna, <laughs> na której zaczynamy. Jest to nasz malutki statek. Takie coś... Aha, gravity. Dobra, <laughs> wyskoczyłem bez jetpacka, a że statek jest zaopatrzony w generator grawitacji sztucznej, no to i nas zrzuciło. Widzicie, tutaj wchodzimy w zasięg sztucznej grawitacji o ilości 1G. Świat, który się nam wygenerował, przycinka. Tak, zaraz, teraz tylko czekam na komunikat z Windowsa o obniżonej jakości aero, który po prostu postawi dęba nagrywanie. I tak, dobra. Mamy tutaj parę asteroidów. <laughs> One nam się na pewno do czegoś przydadzą. Myślę, że nie ma co się tutaj szarpać. Udamy się w okolice tej najbliższej, tej największej, bo wygląda ona również najbardziej atrakcyjnie. Tutaj mam coś czerwonego, co wygląda jak ruda żelaza. Tam mam coś niebieskiego, to może być lód albo silikon, albo to jest lód, a tam to jest silikon. No, w każdym razie wróćmy do środka.
I sobie polećmy. Tutaj na dzień dobry przywitał mnie komunikat, że ten statek mi zniknie, jak przeładuję grę i bardzo mnie ciekawi, czy to ma jetpack off, czy on mi zniknie tak czy inaczej. Jeszcze jednej rzeczy mi się nie udało nigdy ogarnąć, czy w jaki sposób podnieść sobie poziom poziom energii. Poziom energii, to jest T. To było w tutorialu, ale coś... Dobra, energię mam. Jak sobie podnieść poziom tlenu w skafandrze przy pomocy Medical Baya? Absolutnie nie mam pojęcia. To nawet powtórzyłem sobie tutorial i tam nie za bardzo było coś wspomnianego na ten temat. Poza tym, że był Oxygen Generator. Czy ja tu mam jakieś graty? Kurczę, nic nie mam. To coś mi się widzi, że się zaraz musimy <laughs> z tego powodu, bo na tym statku zasadniczo nie ma atmosfery, czyli dobra, obróćmy się, gdzie jest ta nasza asteroida. Czym się wyłączało Inertial Dampeners? Inertia Dampeners to jest Control C, Switch Person Inertia Dampeners Z. Dobra, Inertia Dampeners to są hamulce. Jakby to można było nazwać. Przełączmy się z powrotem. Pojawiło się również jakieś buczenie tutaj w tej okolicy. To ten nasz śmieszny generator to robi. Może włączmy Inertia Dampeners. Coś się zapisało. Wow, słuchajcie, ale tam jest fajna jaskinia. Jakbyśmy się jeszcze tylko zdążyli zatrzymać, to by było nieźle. Może się rozbijemy w jakiejś właśnie jaskini. Co wy na to? O, tu jakieś bogate złoże, tu coś niebieskiego, tam coś złotego, a tu mamy jaskinię. Jakbym spróbował sobie wlecieć do niej. Pytanie, czy jest głęboka i jak bardzo jest głęboka. Dobra, zostawmy to na razie. Statek się, mam nadzieję, że zatrzyma. A my spróbujmy wysiąść. No, wysiąść i pozwiedzać trochę. To wygląda wszystko na jakieś żelazo. No, mamy jaskinię pustą w środku. To nie jest głupie, to nie jest głupie, to jest ciekawe, ale z drugiej strony nie wiem, nie mam jeszcze doświadczenia w budowaniu się w takich strukturach, więc może na razie zostaniemy przy normalnym trybie budowania się, czyli się zbudujemy gdzieś tutaj, na przykład na tej niebieskiej skale w powietrzu. Jasne, czemu nie? No musimy się teraz przyssać do jakiejś ładowni. To jest conveyor, nuclear reactor. Nie mam pojęcia, co to jest, ale sprawdźmy. Wyciągnijmy sobie, chociaż zaraz, mamy Wildera, mamy <clears throat> mining machine'a. Coś ścina, coś ścina, aczkolwiek to są jakieś dziwne ściny, pierwszy raz w życiu je mam. Może drill. 5, 6. I co? I to jest iron i ice. Czyli to jest lód, to jest niebieskie. To jest to, co nam będzie potrzebne za moment. Ale również chyba nam będzie potrzebny iron. To jeszcze tak się zastanawiam, może w tym momencie, co to jest to w takim razie? To jest żelazo też. Aha, no to dobra. <laughs> Od czego się zaczyna? Od czego się zaczyna takie rzeczy? Na pewno, oj. Dlaczego taki, no dlaczego mnie tak przycina? Halo? Coś takiego nie miało miejsca wcześniej w żaden sposób. No cholera jasna. No dobra, może teraz będzie lepiej, bo jeżeli się te problemy powtórzą z łupaniem, nie, no patrzcie, widzicie, teraz nic nie przycięło. Tak jak mówię, to jest coś dziwnego było. No niestety <laughs> w tej chwili moja zabawa będzie polegała na łupaniu skał przez najbliższą chwilę i łapaniu uciekających mi kawałków. Zastanawiam się, jak bardzo te... Chodź tu, cholero. Te kawałki obciążają komputer. Ja mam cały czas, śledzę tutaj moje... Gdzie? Chodź tu, gdzie? Gdzie? Wracaj. Śledzę statystyki, śledzę zużycie pamięci, śledzę zużycie procesora, a to dlatego, że pomimo tego, że Space Engineers mają engine i jest teoretycznie wszystko, to jest jakiś okruch, ale jakie to malutkie. Mają engine i wszystko powinno być fajnie, to no, randomowe ściny się zdarzają, widzę w dalszym ciągu. Bliżej z niewyjaśnionych przyczyn. Mimo tego mają problem właśnie z alokacją pamięci, bo zauważyłem w którymś momencie, bo tak stwierdziłem, że a sobie włączę nagrywanie, ale odpaliłem grę, po czym mi przeszło przez chwilę i zostawiłem ją chodzącą. Czytaj, tylko mnie było włączone, żeby nie było. I po około 10-20 minutach skończyła mi się pamięć. Tak, zabrakło mi RAMu za samo przebywanie w menu, więc niestety to tak trochę no nie najlepiej moim zdaniem. O, ale duży kawałek odłupałem. Ciekawe, czy da się jakieś takie duże kawałki odłupywać celowo, bo to póki co na razie to te wszystkie latające skały i kamienie mi odpadają bardziej tak, jak mi odpadają. Trochę to jest upierdliwe.
Pierwszym moim celem, jaki chcę zrobić tak naprawdę, to jest zapewnienie sobie tlenu. Zapewnienie sobie tlenu, bo gdzie ten kamień poleciał? Hello? Widzicie? Gdzie? Gdzieś uciekło. Bo zostało nam w tym momencie w skafandrze 50%, a kiedy nam zostaje go mało w skafandrze, no to zazwyczaj umieramy. <laughs> Również w tej chwili, dobra, chodź tu. Natłuczemy sobie trochę lodu. Ice, ice. Ponieważ z lodu jest, to są jakieś kamienie, ale je nie wiem, do czego będziemy mogli wykorzystywać. Można z nich zrobić żwir. W każdym razie. Z lodu natomiast właśnie produkuje się tlen. I to będzie nam potrzebne, ale żeby zrobić tlen, to oprócz lodu potrzebny jest jeszcze maszyna, która się tym zajmuje. A żeby zrobić maszynę, to było żelazo i to żeśmy nakopali przed chwilą. Chodź tu. Dobra. Powiedzmy, że na razie wystarczy. Gdzie chcemy zrobić naszą bazę? Jak myślicie? Może tutaj. Tak, tutaj zrobimy naszą bazę. Na początek ta ścinka jest dość przewidywana. Mimo wszystko mamy pewien podział na B. I teraz obracamy. Page up, page down. O, jak myślicie? Wygląda dobrze? Use steel plate. Aha. A, bo potrzebuję gratów. Dobra, czyli to wyłączmy. Żelazo, które dokopałem, najwyraźniej za chwilę mi się przyda. I teraz wróćmy na statek. Się tak zastanawiam, może zrobimy tutaj na nim. O, na statku postawimy generator. Chociaż nie wiem, czy to ma jakiś sens, bo nam tutaj trochę brakuje śluzy, <laughs> prawda? Dobra, ale mamy grawitację, mamy rafinerię i otwierając ją i przerzucając żelazo, całe żelazo nawet, oraz trochę kamienia, oraz lód się niestety tu nie mieści, więc lód będziemy musieli zrobić. Skoro mamy rafinerię i mamy assemblera i mamy cargo container, to lód wrzucimy do cargo containera. Mamy nawet broń, słuchajcie, możemy sobie postrzelać. Oh. Reload? <laughs> No okej. To powiedzmy, że załóżmy, że w tej chwili nie mam zielonego pojęcia, jak to się obsługuje. I my mamy jakieś naboje, ale jesteśmy pokojowo nastawieni, nie będziemy tego potrzebowali. Assembler. Assembler. Złóżmy sobie jakieś graty, które tutaj da się... O, patrzcie, mamy Oxygen Generator. To sobie weźmiemy od razu butlę. Ona się nam przyda.
Pytanie tak naprawdę, gdzie jest ten Oxygen Generator, bo go tu ni diabła nie widzę w żaden sposób. Są jakieś niedokończone graty, rafineria. No. Nie mam pojęcia, gdzie jest to Oxygen Generator. No na pewno nam nie dmucha tutaj do środka. W każdym razie, sprawdźmy w assemblerze, co ja jestem w stanie zrobić. Storage Inventories. Tak. Production. O, to jest ta zakładka, która mi będzie potrzebna. No i teraz zobaczmy, co mogę zrobić. Large blocks, small blocks. Bulletproof glass, display nie, steel plate. O! Patrzcie, coś się produkuje, czyli dobrze. W tej chwili mamy required available iron inventory. Tu mamy coś tutaj nie widzę, bo tak, mamy required available. Ok, dobra. <laughs> Mamy steel plate'y. Co jeszcze będziemy potrzebowali? Small steel tube, to tak sobie złapiemy. Just because. I będziemy potrzebowali do czegoś. Na pewno. Czy coś jeszcze będziemy potrzebowali? Small blocks. Air vent, battery, beacon. Button panel to nie, kamera, large cargo container. Corner inverted. To są jakieś dziwne rzeczy, które ja chyba tak naprawdę powinienem zacząć robić na Creative, prawda? To są zdecydowanie jakieś zaawansowane rzeczy, koła, nie koła, komponenty, large bloki. To będzie nam potrzebne do zbudowania sobie bazy. Na pewno. Cały czas się zastanawiam, czy ten statek mi zniknie, prawda? Kiedy sobie wyjdę z gry. To jest bardzo dobre pytanie. Zastanawiam się teraz, co z tym zrobić. No nie wiem. Nie mam pojęcia. Small blocks, components, reactor components. Dobra, nie wiem. Zobaczmy, co mogę tutaj w tej chwili ze sobą zrobić. Weźmy te rury, weźmy tamto. A i chodźmy, spróbujmy założyć bazę. Zdecydowanie, zdecydowanie fajnie, że gdzie myśmy mieli to mieć? Tam na górze?
Gdzieś tutaj, co? Cholera. Słuchajcie, zabłądziłem. Nie, to miało być gdzieś indziej. Tutaj chyba. O. O, może być tutaj? Nie, to był jeszcze gdzieś indziej. No takie ładne miejsce miałem i... O, już widzę, już, halo, Inertia Dampeners. Wracamy. Mieliśmy zrobić bazę tutaj, po tej jasnej stronie asteroidy. Tylko że zmienimy, tam to miało być na tamtej wystającej skale, ale tak naprawdę zrobimy się tutaj, czyli spróbujmy sobie ustawić na początek naszą stację poprzez ustawienie prawidłowe pierwszej kamienia węgielnego. Węgielnego. O, jest poziomo? Powiedzmy. No dobra. Jak dla mnie jest poziomo. <laughs> Dobra, już jest poziomo. Kurczę. 4. Welder. Czy to się spawa? Tak, Large Armor Block. To jest pierwszy nasz blok, który żeśmy zbudowali i jest on w 100% gotowy. No to teraz myślę, że tak jak uczyli na tutorialu, to wywalmy. To wywalmy, to wywalmy. To sobie będę musiał, widzę, poprzesuwać z jakichś gratów. Co to jest? Co to jest? Dobra. All blocks. Co my... Nie, to są blocks. Power. Window blocks. All blocks. Nie, to się z inventory wyciąga. Tak? Nope. Nie, z G. Cały czas wszystko z G. To jest... Oh, shit. Armor blocks, power blocks, production blocks. Light armor block. To jest nasz, jakby nie patrzeć, podstawowy budulec, ale wyrzućmy go trochę dalej, bo mamy pierwsze trzy, to będziemy mieli narzędzia. Tak, co by tutaj zrobić? You need steel plate to build armor block. O, to wyszły nam wszystkie steel plate'y, czyli tutaj. Dobra, zróbmy jeszcze inaczej. Było coś takiego, widziałem, nazywało się, o, tlen nam się odnowił do 90%. To się nazywało GPS, tylko ja sobie muszę tutaj odświeżyć w dalszym ciągu, jak to się robiło. Kamera, scroll, down, GPS, caps lock.
Ha. No dobra, no gdzieś była taka opcja, jak Buntarara. Je? Nie. Dobra. <laughs> Dobra, na razie będziemy musieli zapamiętać po prostu, gdzie się znajdujemy, czyli tamten pojedynczy bloczek nam to umożliwi. To jest conveyor. Dobra, to otwórzmy K inventory. Czyli co? Czyli ja to wyrzuciłem? Ha! Zaraz, moment. Coś mi tutaj nie pasuje. Przecież powinienem móc być w stanie... Zamknijmy. Chyba jestem do góry nogami. Chyba tak. Chyba tak. Chyba jestem do góry nogami. <laughs> Ja powinienem być w stanie przecież wszystko przerzucić sobie na drill. O, mam drill. Mam welder. Oraz powinienem mieć, to jak skoro tu są wszystkie bloki, ja powinienem widzieć wszystkie bloki. O, jest, Character Tools. O, i to drugie to jest grinder, nie mam zielonego pojęcia, zapomniałem, jak to się nazywa. Czyli dobra, czyli w tej chwili musimy po prostu wejść do assemblera, naprodukować więcej steel plate'ów. Pytanie tylko, jakiś modyfikator. O, dobra, super, jest. To się dzieje. I teraz. O, myślałem, że ten zbiornik się już opróżnił, ale jeszcze widzę, jest ponad 57%, czyli jak nam spadnie znowu poziom naszego zasilania, to będziemy mogli spokojnie tutaj kontynuować. Refinery. To wszystko zostało. Strasznie, strasznie nie jestem przyzwyczajony do tego, że się scrollem nie zmienia się aktywnego paska. No ale trudno. Dobrze, czyli mamy stówę, trochę żelaza. Żelazo idzie jak burza, <laughs> można by rzec. Pytanie, dobra, wyszliśmy. No, ciekawe, czy można by spaść i się rozbić o tą asteroidę. Gdzie myśmy ten nasz domek mieli? Gdzieś tu po tej stronie. Tak, to jest nasz pierwszy blok, który postawiliśmy. I w tym momencie dostawimy kolejne. Przynajmniej będziemy próbowali dostawiać kolejne. Nie mam zielonego pojęcia, ile czasu zajmie mi ogarnięcie tematu Tu można, coś czytałem, że można z kontrolem te bloki stawiać, ale to chyba działa tylko w Creative. <laughs> No, w każdym razie to będzie podłoga, pierwsza podłoga naszej stacji. Żeby ją zrobić, na pewno będę musiał jeszcze w dniu dzisiejszym, teraz tak patrząc na to, ile odcinka zostało, udać się na ponowne kopanie. To chwilę zajmie. I w tym czasie, jak będę to próbował w dół, w dół, jak będę próbował to wszystko jakoś ze sobą pospawać, no będę się uczył sterowania. <laughs> Będę się uczył sterowania, bo teraz ile mamy steel plate'ów? 20 na 20 i do dokończenia, czyli 25 steel plate'ów jest nam potrzebne, a w EQ mamy ich 49, czyli jeszcze, kurczę, ile żelaza będziemy musieli na to zużyć. Bo już pomijając sam fakt, że póki co ta podłoga, żeby ją zrobić, żeby ją pospawać, chwilę mi zajmie, to już, o, mi się tak, właśnie mi się skończyły steel plate'y, czyli zdecydowanie będę musiał nakopać więcej żelaza i wrócę do Was w kolejnym odcinku Space Engineers. Ja myślę, że nagram to jakoś w miarę po kolei. To się możecie spodziewać w tym tygodniu takiego małego maratonu z początków. No i w dalszym ciągu, już tak pomijając te ścinki, których jestem świadom, że na początku obraz zamarzł, oj, właśnie teraz znowu zamarzł, ale to wiecie co, to chyba na save'ach zamarza. To ja może coś z nimi zrobię, może je, nie wiem, sprawię, żeby połowę rzadziej miały miejsce albo coś takiego. No i w każdym razie tak, w dalszym ciągu jak najbardziej, no pomijając te ścinki, dajcie znać, chodź tu cholero, jakościowo, jak to się widzicie, również może jakieś pomysły, <laughs> już nie mówię, żebyście mi podsyłali, no chodź kamyczku, chodź, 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 żebyście mi podsyłali jakieś poradniki, bo no chyba, że tak naprawdę, no dobra, nie wiem, dajcie znać jakieś pomysły, opinie, sugestie, bo ci, którzy z was grali, na pewno jesteście bardziej poinformowani i już macie doświadczenie z takimi rzeczami. Na przykład ja w dalszym ciągu nie wiem, bo wam się przyznam, bo nie sprawdziłem jeszcze ani razu, czy ten statek mi zniknie lada moment. Nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku Space Engineers. Cześć.